Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom, że a u żłóbka.
Nasza Wigilia w Centrum Służby Rodzinie zawsze jest o dwóch godzinach, żeby każdy, kto może, mógł ten czas dopasować. Także bardzo serdecznie wszystkich witam, ale w sposób szczególny chciałbym tutaj podziękować, przywitać także reprezentantkę Związku Harcerstwa Polskiego ze światełkiem betlejemskim. Się do, powinienem się do tego odnieść, do tego światła, które tu jest. Na początku było Słowo, a Słowo było zwrócone ku Bogu i Bogiem było Słowo. Ono było na początku zwrócone ku Bogu. Przez nie wszystko się stało, a bez niego nic się nie stało, to co się stało. Szanowni Państwo, w naturalny sposób usłyszeliśmy fragment, który mówi o Zbawicielu. W sposób szczególny jako chrześcijanie świętujemy Jego przyjście. Ale tak to jest, że chociaż jesteśmy instytucją prowadzoną także przez Kościół katolicki, jesteśmy, służymy każdemu człowiekowi bez względu na wyznanie, bez względu na światopogląd i jest to dla nas bardzo istotne. I przyznam, że kiedy myślałem o dzisiejszych życzeniach, które chciałbym tutaj złożyć uroczyście wspólnie wszystkim, to tak pomyślałem, że chciałbym życzyć nam, wszystkim sobie, aby światło w nas nie zagasnęło.
Chciałam Państwu przede wszystkim złożyć serdeczne życzenia w swoim imieniu i w imieniu Pani Prezydent Hanny Zdanowskiej, bo Państwo wiedzą najlepiej, jak można dzielić się dobrem, jak można zatroszczyć się o drugiego człowieka i wiecie, że na tej planecie jest miejsce dla każdego. Bez względu na to, w co wierzy, jaki ma światopogląd, jak powiedział ksiądz dyrektor, co jest dla niego ważne i istotne.
Tutaj przed nami jest przyniesione dzisiaj przez harcerzy światełko z Betlejem, symbol światłości dla nas chrześcijan, symbol Chrystusa.
Ale mieliśmy niedawno bardzo, myślę, bolesny incydent w naszym parlamencie, kiedy ktoś zagasił światło również pokoju, światło radości, światło Chanuki. I tak sobie pomyślałem, że chciałbym życzyć nam wszystkim, sobie i wam, aby w nas zawsze było światło dobroci i pokoju. Abyśmy nigdy nie dali sobie tego światła nadziei zgasić. A tam, gdzie pojawiają się jakieś zarzewia konfliktów, innego ognia, abyśmy potrafili radzić sobie tym właśnie w samym zarzewiu na początku. Święta Bożego Narodzenia są świętami pokoju i jedności. I niech one pozostaną dla nas nie tylko znakiem tego pokoju i jedności, nie tylko na ten czas owych świąt, ale żeby były w nas bardzo głęboko. Jako Centrum Służby Rodzinie chcemy działać, działać bez względu na wyznanie, kolor skóry, pochodzenie. Staramy się służyć, pomagać wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują. Można byłoby powiedzieć na wzór miłosiernego Samarytanina i to jest naszą dewizą. I życzę nam wszystkim, abyśmy zawsze w sobie mieli tę siłę, abyśmy budowali mosty, aby była w nas moc tego światła, światła pokoju i radości, którym będziemy rozpa- rozpalali także naszym działaniem każdego człowieka na drodze spotkanego.
To światło symboliczne, które będzie dwudziestego czwartego grudnia, w dniu Wigilii i w dniach następnych, niech przyniesie nam to, czego potrzebujemy. Tradycyjnie niech to będzie wiara, nadzieja i miłość, ale światło niech będzie również symbolem prawdy, symbolem dobra, symbolem życzliwości dla drugiego człowieka.
Zawsze jestem mile widziany i tu czuję się jak u siebie, a pierwsze słowa dzisiaj, gdy wszedłem do tej sali, powiedziałem do Arka Boże, jak tu pięknie. <laughs> Naprawdę zmieniło się bardzo wiele i widać, że tutaj jest ta gospodarska ręka, że jest po prostu, chce się tu przyjeżdżać do Was. Jeżeli myślę o Kościele, to myślę właśnie o takich miejscach. Bo dla mnie Kościół jest kościołem ubogim, kościołem, który wyciąga rękę dla drugiego człowieka, do tego, który potrzebuje tej pomocy. I te przykłady pomocy widziałem wielokrotnie w bardzo wielu konkretnych działaniach tego miejsca.
Jak mój syn e, nauczył się już pisać, to dostałam kiedyś od niego taką małą karteczkę. Mamo, Pan Bóg nie mógł być wszędzie, więc stworzył ciebie. E, słodkie. <laughs> Niedawno, niedawno ją w książce odnalazłam. E, I właśnie myślę, że Pan Bóg nie mógł być wszędzie i stworzył was. Was, pracowników, którzy siejecie dobro, niesiecie dobro i podnosicie tych, którzy tego potrzebują.
Było miejsce, Choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podał z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć zszedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w jednej człowieczej duszy. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w jednej człowieczej duszy. O, o, o. Tyle łez, jęków, katuszy, nie ma miejsca dla ciebie w jednej człowieczej duszy.